Nazywam się Damian, mam 29 lat, zajmuję się filmowaniem, jestem filmowcem, pracuję też w telewizji. Włosy zacząłem tracić na początku studiów. Wtedy już zauważyłem widocznie, że stały się przerzedzone. I jakoś pod koniec licencjatu już faktycznie przyszedł taki dzień, gdzie wstałem rano i spojrzałem w lustro i uznałem, że to jest ten moment, żeby faktycznie pierwszy raz ogolić się na zero. Jeśli chodzi o takie ostatnie momenty posiadania włosów i niegolenia się, to próbowałem jeszcze coś wyrzeźbić z tego, co mi zostało, więc tak naprawdę podgalanie tyłu, zostawianie tej góry minimalnie. No ale w pewnym momencie doszedłem do chwili, że to już nie było z czego rzeźbić tak naprawdę. Pierwszy raz o mikropigmentacji usłyszałem już po jakimś czasie walki z straceniem włosów. Na początku próbowałem jeszcze się ratować jakimiś ampułkami, które pobudzały wzrost, także próbowałem jeszcze jakiś metod. W momencie jak zobaczyłem gdzieś bodajże film na social mediach od Krzyśka z waszej kliniki, to od razu do mnie dotarło, że kurczę, no to brzmi najrozsądniej, najsensowniej i tak naprawdę bezobsługowo, a ten efekt jest od razu i jest zadowalający. Po zabiegu mikropigmentacji znajomi w zasadzie nie zauważyli niczego nienaturalnego w moim wyglądzie, a wręcz jakby nikt z nich, gdybym im o tym nie powiedział, nie uznałby, że wyłysiałem. Każdy myśli, że po prostu tnę się na bardzo krótko i nawet bardziej mi to pasuje niż jakaś dłuższa fryzura. Jeśli ktoś pyta, dlaczego golę włosy na łyso, nie mam problemu z tym, żeby wspomnieć mu, że jestem po zabiegu mikropigmentacji. Jakby totalnie nie czuję się z tym źle, czy jakby to miało być coś stresowego, czy coś, co należy ukrywać. Wręcz jest bardzo zdziwiony, że jakim cudem, skoro widać tą linię włosów bardzo naturalną, więc no, wyglądasz tak, jakbyś po prostu pasowała ci fryzura taka bardzo krótka i jakbyś to robił, bo tak ci się podoba.
Jeśli chodzi o codzienne funkcjonowanie z mikropigmentacją, to ja na przestrzeni lat raczej nie odczułem, żebym bardzo musiał o nią dbać. Na przykład ja noszę często czapki, ponieważ lubię, gdzieś to pasuje do mojego stylu, ale na przykład dzięki mikropigmentacji bez problemu ściągam taką czapkę w pomieszczeniach, czy jak jest cieplej. Kompletnie mi to nie przeszkadza, podczas gdy widzę, że inni faceci łysiejący często siedzą w tych czapkach, mimo że jest to niewygodne. To jest też fajny aspekt odnośnie mikropigmentacji. Odkąd poddałem się zabiegowi mikropigmentacji, przestałem myśleć o łysieniu. Także każde golenie traktuję jako dbanie o mikropigmentację, o to, żeby dobrze wyglądać, a to, że teraz postanowiłem wprowadzić kolejną poprawkę, jest jakby tylko kolejnym krokiem, bez którego też bym fajnie funkcjonował, ale chcę to zrobić. Myślę, że to jest fajny moment. Aktualnie po konsultacji z Krzysztofem oraz po śledzeniu social mediów oraz nowych trendów mikropigmentacji uznałem, że to jest fajny moment, żeby wzmocnić efekt mikropigmentacji, ponieważ pierwsze podejście zdecydowałem się, żeby zrobić bardzo subtelne, ponieważ mam też jasne włosy, więc ten efekt był taki minimalny. Natomiast teraz uznaliśmy, że można pokusić się i zrobić wyraźną taką linię włosów, żeby on był mocno zauważalny. Zaraz po nagraniu ruszamy z jedną z dwóch zaplanowanych sesji. Będziemy wprowadzać to, co ustaliliśmy, czyli prowadzić troszkę odważniejszą linię tych włosów i widzimy się już za parę tygodni z gotowym efektem.